Witamy na Majorce, największej hiszpańskiej wyspie Balearów. Lądujemy w stolicy, Palmie. Na miejscu zastajemy ogromne lotnisko, samo przejście budynku zajęło nam z 20 minut. Na parkingu odbieramy wynajęty wcześniej samochód z polskiej wypożyczalni, link wrzucę pod filmem. Minimum formalności, umowa po polsku, brak potrzeby karty kredytowej czy wpłaty jakiejkolwiek kaucji. Pan szybko wytłumaczył nam zasady parkowania i na co uważać, poruszając się po wyspie. No i ruszamy do naszego miejsca zakwaterowania. W okolicy miejscowości Cala Millor na wschodzie wyspy, oddalonej o około 75 km od lotniska. Majorka kojarzy się z hotelami pełnymi niemieckich, angielskich turystów i zatłoczonymi plażami. Czy na przełomie kwietnia i maja znajdziemy tu ustronne, spokojne miejsca? Przekonajmy się. Zapraszam do oglądania. Po zakwaterowaniu przeszła burza, ale wieczór był już pogodny i można było zbadać teren. Okolica mega spokojna, hotel jak to hotel, ma wszystko, co potrzeba. Śniadania i obiad kolację w formie bufetu, 920 euro za 9 nocy za dwie osoby. Poranek kolejnego dnia. Ruszamy na najbardziej wysunięty na północ kraniec wyspy, mega widokowy półwysep Formentor z latarnią morską z 1863 roku. Jeszcze nasz hotel generalnie, jak wygląda. Pogoda dzisiaj igiełka, 22 stopnie ma być. Mamy pokoik tam na samej górze w ostatnim budynku. Trafił nam się elegancki. <clears throat> Tu po drugiej stronie też jest nasz hotel, tam jest stołówka.
Nasz furacz z polskiej wypożyczalni od Polaka. Wrzucę link w opisie. 50 euro za dzień. Żadnych kaucji, kart kredytowych, umowa po polsku, także szybko, sprawnie. Odbiór pod lotniskiem, zdanie też pod lotniskiem, także w miarę spoko, wszystko git. Dobra, no to kierunek Formentor.
Jesteś na miejscu.
Po drodze do latarni morskiej punkt widokowy Mirador Cap de Formentor. Jedne z najbardziej widokowych miejsc na całym półwyspie. Nie wiem co to i gdzie to, ale widoczek. Tam jedziemy na wieżę. Wow. Hej, kozy co tu siedzą. Siedzą se kozy. Siema. Kuski.
Careful, careful. Śliskie kamienie takie, nie?
Nie wiem,
A on ma te buty z SPD. <laughs>
Ja nie będę wchodzić na wszelki wypadek.
Dobra. Wow. Ty ciekawe, co to tam jest. Tylko widzisz to? Patrz, co to tam jest. Dobra, z powrotem wracamy. Tu będzie najgorzej. Siema. Ona się nie boi. Skubie sobie trawkę. Siemaneczko. Elo, elo.
No miejsce jest git. Patrząc po tym korku tam do wjazdu. Jak tam kolejka? Heh. I to jest poza sezonem. Heh. Siema. Co tu taki ruch przed sezonem? Pa, jaka kolejka, nie? Nie, ona jest tak oswojona, że ona w ogóle se, wiesz, skubie sobie koso drzewinę i olewka. Oho. Z otwartą baterią. Spoiler. Jak się podobał latarnia Formentor? Ogólnie to szału nie ma. Z bliska wygląda gorzej niż z daleka. Z daleka ładnie, nie? No co, knajpa, droga, kolejki, kozy żebrają. O ten, nie ma cukru do kawy, chyba że była, nie znaleźliśmy. Ale i tak warto przyjechać. Lepsza to była sama ta droga jadąc tutaj. Tak, możemy iść tu i potem tym źrebem tam do góry, nie? No pewnie, że tak, nie ma problemu żadnego. Szyna jest kolejowa włożona, także jest ok. Można walić. Nazwa Cupry Formentor została zaciągnięta właśnie z tego przylądka. Tu też nakręcono reklamy. Godzina 16:30, już pomału powinniśmy wracać, ale idziemy jeszcze z buta na plażę Cala Figuera. A gdzieś to słyszałem, ktoś to kurczę mówił o tym. 15 minut z buta od drogi. Było ją tam widać właśnie z góry. Droga taka szykowna. O! O, już widać, ale tu będzie hardkorowe zejście. To chyba nie tędy.
Ktoś tu szedł już w klapkach, w japonkach i patrz, poległ. To już też był taki tutaj spontaniczny trip na dół, bo już nam się woda skończyła, więc na najbliższy sklep jest no dość daleko. Także do auta już prosto, prosto do bazy. Już Lidla zahaczymy jeszcze po drodze. Trzeba sobie zgrzewkę kupić albo dwie do bagażnika, żeby mieć. A nie tam z jedną butelką czy dwoma. I tyle na dziś. Z półwyspu Formentor mówiłem do Was ja. Także dajcie suba, dajcie lajka, jak Wam się podobało. I piona. Widzimy się jutro.